Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem KoWaL. No i w dzisiejszym odcinku kontynuacja kariery Atletico Bilbao. No i cóż, moi drodzy widzowie, uwierzcie mi, że będzie na pewno się działo. Bo w dzisiejszym odcinku zaczynamy od jednej... W dzisiejszym odcinku zaczynamy mecz od razu od Pucharu UEFA i zobaczcie, z kim będziemy grali. Tak, to się zgadza. Gramy z Wolfsburgiem, gdzie byliśmy z nimi w grupie. No, nie spodziewałbym się, że w 1/8 finału na nich natrafimy. No ale cóż, no trzeba będzie podjąć rękawice i rozegrać to spotkanie i mam nadzieję, że ich uda nam się pokonać. Więc już przechodzimy tutaj sobie do wyboru <clears throat> naszego składu. Williams, Shaarawy. Dobra, przejdźmy. Bez ustawień. Pierwszy podstawowy skład niech gra. Że strasznie nas tu pilnują. Uwaga, Memphis Depay. Nie zepsuj tego. Aj! Rzut karny! Nie wiem, co się stało, ale wychodzi na to, że Rodrigo był faulowany. Spójrzmy w powtórce. Rodrigo. Czy ja wiem, czy to był faul? No ale dobra, niech będzie. Memphis Depay. Dobito! Tak jest. Nogami to wybronił. Bo szło w środek. Nie wierzę. No zobaczmy powtórkę. No sam środek i nogami to wyciągnął. Dobrze, że dobitka weszła. Więc możemy cieszyć się już z bramki.
Gol del Athletic.
Bo Wolfsburg się nie spodziewał takiego obrotu.
Con el 29, Memphis Depay.
Strasznie nas tu, kurde, pilnują na metry. Ależ odpowiedź! To ja się teraz tego nie spodziewałem. Embolo.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
4 minuty później strzelają, Embolo nam strzela bramkę. Ale zobaczcie, jak oni nas tu naprawdę kryją.
Con el 30, Embolo.
Mam bardzo mało możliwości gdzieś tą piłkę zagrać. Więc dobrze się przygotowali na spotkanie z nami. Bo w fazie grupowej oni tak nie grali. Dobrze, doszła ta piłka do Rodrigo, na spokojnie. Zagrajmy tu. Nie tu!
Kapa. Jeszcze raz. Aj, na szybkości chciałem i to był błąd nasz. Ojoj. Stefan nam tam uciekł. Dobrze. Już tu się Paulinho pokazał. Jest szansa. Rodrigo. Nasz super snajper przestrzelił. I to tak minimalnie. Kurde. Kibice wygwizdują nas, ale mają prawo. Naprawdę. Uwaga, znów prawą stroną nam uciekają. Lopeza. Świetnie. Wyczyszczone, ale przez głupotę żeśmy to stracili. Świetnie, Gerard. No nie, Mbabu, czerwoną kartkę dostanie za to. Może co, bez kartki jeszcze? No pewnie. No definitywnie to jest, kurde, wyjście na czystą pozycję. Paulinho! 2-1. Szybko i bezproblemowo żeśmy już to rozklepali.
Gol para el Athletic de Bilbao. Con el 15, Paulinho.
Może i dobrze, że ten faul tam jednak jakiś był.
Los padres de Francisco. Repetimos, los padres de Francisco, acérquense a recepción.
Ojoj! Williams! 3-1. No teraz wykorzystaliśmy błąd.
Może byśmy pomyśleli nad Mbabu, żeby go ściągnąć? Do siebie? Aczkolwiek, ja wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Paulinho! Dziękuję. Ale żeśmy ich teraz rozklepali. Nie no, tak jak już mówiłem, jak Paulinho ma za dużo miejsca, on to wykorzysta.
Gol para el Athletic de Bilbao.
Chyba że jest w stanie jeszcze się pomylić, ale mało mu się to zdarzało.
Con el 15, Paulinho.
Naprawdę, w tylu meczach, co on grał u mnie już, ma tyle miejsca, on jest w stanie naprawdę to wykorzystać. No ten Mbabu dobrze się tu zastawia. Ej. Aha, Houston. No teraz Hernandez już się wyczaił w tym spotkaniu. Paulinho żółta kartka. No dobra, trudno.
Cómo me gusta ver al público de San Mamés aplaudir tanto al hombre del encuentro.
Że tak powiem, Wolfsburg się kurde tak dziwnie.
Con el 15, Paulinho.
O, Hernandezo. No, Jurado, gol! Debiutancka bramka w końcu. Ale się Jurado złożył. Ale jak Hernandez go tam wyczaił. Będą ludzie z tego zawodnika. Ramiro Jurado. Dostaje szansę jakieś tam. 5-1, no nie no, teraz to my na pewno już przeszliśmy do ćwierćfinału.
Koniec. Brawo panowie. Jestem zadowolony. Leganes, Leganes, Leganes. Zobaczmy, może tym razem nie przegramy trzeciego meczu ze Słabeuszami, bo wyjdę chyba już naprawdę z podziwu. I coś jest wtedy z moją drużyną nie tak. Dobrze jest. Memphis Depay, Theo Hernandez strzela bramkę i Memphis Depay. Okej, mamy 3 punkty w końcu, kurde. Udało nam się. Za to Barcelona pokonała wysoko Getafe aż 4-0. Uj, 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 to będzie ciężko, kurde, tam. Tu mamy mecz rewanżowy, więc z Wolfsburgiem możemy sobie spokojnie zasymulować to spotkanie. Bo sobie spokojnie przejdziemy dalej już po takim debiucie. Zawodnik zawieszony. Kto jest teraz tym bardziej zawieszony? Nie wierzę. Ja pierniczę do składów. Dobra, później się tym zajmę. Trening, trening, trening. Symuluj całość. Zespół, pokaż nam tutaj. Dembele, Jurardo. Dobra, tym składem zagramy sobie ze Wolfsburgiem. Niech nam tam się chłopaki sprężają. Eskietta został sprzedany. Aha, nasz bramkarz rezerwowy został sprzedany, bo stwierdziłem, że mam Jezusa, <laughs> więc mogę sobie z nim tutaj coś podziałać. Okej. Dobra, szybka symulacja, możemy sobie na to pozwolić, bo wysoko wygraliśmy. Tutaj nawet o dziwo wygrywamy 2-1. Bramka Giroud została nieuznana. Kappa strzela bramkę i Theo Hernandez strzela bramkę. Więc jest dobrze. Łącznie ograliśmy Wolfsburg w dwumeczu 7-2. Jestem zadowolony, bo przechodzimy już spokojnie do ćwierćfinału. No i cóż, zobaczymy, co będzie się działo. No cóż, tam pokonaliśmy. Tu nam się tabela, kurde mole, troszeczkę taka jest napięta sytuacja. Bo tam gramy z kim my gramy? A, z Espanyolem. Espanyol jest na 17 miejscu, więc też powinniśmy sobie spokojnie z nimi poradzić. Mamy 50 punktów. Kurde, Real nam już odskoczył aż na 13, kurde, punktów. No ciężko ich będzie tam dogonić, no ale zobaczymy, czy nam się uda. Z Espanyolem gramy. Co ty chcesz, Rodrigo?
Co ty tu? No nie możemy sobie, kurde, że tak powiem, ogólnie stracić tych punktów, bo remis no nie może być, porażka tym bardziej. No nam zależy na zwycięstwie, żeby wprowadzić teraz na następny sezon Bilbao do Ligi Mistrzów. Świetnie, teraz jest szansa, Rodrigo, Rodrigo, gol! On nas nie zawodzi.
Gol para el Athletic de Bilbao.
Jest dobrze. <coughs> Zarządzanie zespołem. Depay do tyłu. Puśćmy tam Jurado. Simons za Paulinho. Okej, niech tak będzie. Niech młodzi też zaczną grać, ale Jurado naprawdę się nam tam, kurczę, rozwija chłopak, jak nigdy.
Con el 22, Rodrigo Moreno.
Uwaga. Idziemy do przodu po swoje. Szarawaj, dojdziesz? Aj, szkoda, że nie doszłeś do tej pozycji. Kurde mole. No troszkę tak nas Espanyol, kurde, zaskoczył, bo przycisnął nas. No. Ja w prawo, ty w lewo i będziemy się ganiać. Odbierzmy im tą piłkę, moi kochani. Proszę was, odbierzcie. Nie! Nie, kurwa! Wulej strzela bramkę. No nieźle.
Marca el Español.
Kurde! Nie może być remis.
Con el 7, Buley.
Dawać, panowie. Idziemy po swoje. Szarawaj. Może teraz Rodrigo? Gol! 2-1! To jest to! Wracamy do gry. Nie ma, że boli. My musimy naprawdę pokazać, że jesteśmy lepsi.
Gol del Athletic. Con el 22, Rodrigo Moreno.
Może teraz zagrajmy na spokojnie. Dawaj do Lopeza, Simon.
Le sustituirá con el 11, Raúl de Tomás.
Simons, Jurado, Williams. Aj, ubiegł nas, kurde, Pedroza. Ale mamy rzut karny. Rodrigo 3-1. Czyli Williams był faulowany przez Pedrozę. Więc jest bardzo dobrze.
Gol para el Athletic de Bilbao. Con el 22.
Williamsa możemy sobie już na spokojnie zmienić na Dembele.
Rodrigo Moreno.
Jest dobrze, pewny 3-1. No inaczej być nie mogło, odbierzmy tą piłkę. Wyjazd, wyjazd, kappa zrób, dalekie na Williamsa, Williams. Tam, kurde, Simons. Do Martineza, ten do Lambordo, Lambordo do... Nie wiem, co się stało. Dobrze, koniec, wygrywamy 3-1. Rodrigo strzela hat-tricka. Jest dobrze. Jest dobrze. Jesteśmy na czwartym miejscu, mamy 53 punkty, mamy 13 punktów straty do Realu Madryt, a zaledwie 4 punkty do Barcelony. Ale punkt przewagi mamy nad Sewillą. Kurde, no ta pierwsza szóstka tak się troszkę zaciaśnia nam. No jest szansa na, kurde, drugie miejsce, żeby podciągnąć, ale to jest wszystko, że tak powiem, przed nami. Dobra, zobaczmy, kurde, ogólnie sezon, kalendarz. Z kim nam przyjdzie? Aha, już wiem, z kim nam przyjdzie grać. Z Realem Madryt, dobra. Dobra, panowie. Plan tygodnia musimy zrobić. Plan tygodnia. Po tym meczu dam wam regenerację. Tu wam dam odpoczynek. Tu będziemy trening robić. Tu będziemy, kurde, trening robić. 3 treningi. Odpoczynek. Odpoczynek. No i regenerację robimy przed meczem z Realem Madryt, bo musimy ich ograć. Później gramy z Villarrealem. To tu zrobimy regenerację. Dobrze, jest trening i regeneracja. Po tym meczu regeneracja. Ok, na razie tak sobie zostawimy. Madryt, proszę Państwa, więc walczymy o cenne 3 punkty i to będzie bardzo ciężkie 3 punkty. Zarządzanie zespołem. Musimy będziemy walczyć do końca. Już udowadnialiśmy, że potrafimy wygrywać z Barceloną. A i niedobre podanie. Courtois znów pod pressing.
Szarawaj! Wow!
El Athletic de Bilbao.
No i cóż, na spokojnie, prowadzimy już z Królewskimi od 9 minuty.
Con el 10, el Shaarawy.
Żeby nam zaraz palemka do głowy nie odbiła. Eden Hazard.
Cristina Hernández. Repetimos, Cristina Hernández.
Ze startem z kapką. Eden Hazard.
Acérquese a recepción. Su hermano la está esperando.
Jeszcze raz Eden Hazard. Ojoj! Świetnie. Na spokojnie, panowie. Aj, spalony, szkoda, kurde. Dobrze zapowiadała się ta akcja, żeby podwyższyć prowadzenie. Na spokojnie. Świetnie, Gerard. Williams. Nie ma rzutu karnego. Czysto Mendy odebrał to. Memphis Depay! Aj, wyciągnął się, kurwa. Williams, dziękuję. Świetnie, świetnie gramy.
¡Gol del Athletic!
Naprawdę jest bardzo dobrze.
Con el 9, Iñaki Williams.
Real nie wie, co się dzieje przez chwilę. Oj, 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 Bernardo Silva nam tam uciekł. Depay, co ty żeś tam zrobił? Kurde, żółta kartka.
Rodrigo. No to żeś rzucił, Hernandezie. Ojoj. Rodrigo 3-0.
¡Gol para el Athletic de Bilbao!
No nie wierzę. Nie no, teraz to jesteśmy naprawdę chyba w życiowej formie.
Con el 22, Rodrigo Moreno.
Kurde, niby myślałem, że kurde słaby transfer żeśmy zrobili w tym sezonie, kupując tylko tego Rodrigo. Ale jednak wam powiem, że kurde, małe, małe transfery, pojedyncze, a skuteczne. Tak na dobrą sprawę to drużyna została bez zmian ogólnie. Paulinho. Aj! Szarawaj. Niepotrzebnie wycofanie tu było. Szarawaj! Zizou wprowadził.
Entrará en el terreno de juego con el 21, Odegaard.
Ødegaard. Aj! 3-1.
Fuh, Vardy.
Gol del Madrid. Con el 35, Vardy. Público de San Mamés. Todos a aplaudir al hombre del partido. Con el 10, El Shaarawy.
Dobrze, panowie, dobrze. Kończmy to spotkanie. Ile jeszcze 2 minuty przedłużył? Kurde mole. Casemiro, coś ty żeś robisz? A, to już jest koniec. Ogrywamy Real Madryt. Zasłużone zwycięstwo. 3-1. Niech wiedzą, że w finale muszą się nas obawiać. 10 punktów straty mamy do Realu Madryt. No, nie jest tam tragicznie, ale niech drużyna Zizou się obawia nas. Memphis Depay ma 17 bramek, 3 bramki traci do Suareza. No i cóż, przed nami kurde mecz z żółtą łodzią podwodną, czyli z Villarrealem. No i dobra, zrobimy sobie szybką symulację na zakończenie odcinka. No i uwaga, moi drodzy, uwaga. Coż tu się wydarzy? Tak jest, wygrywamy 2-1. Memphis Depay strzela dwie bramki, co nas bardzo niezmiernie cieszy. Ależ będzie się działo. Zobaczymy zaraz, z kim przyjdzie nam się mierzyć w półfinale czy w ćwierćfinale. W ćwierćfinale Pucharze UEFA będziemy grali z Borussią Dortmund. No to nieźle. Oj, no ale to już w kolejnym odcinku, kurczę, sobie zagramy z Borussią Dortmund. Mam nadzieję, że sobie z nimi poradzimy. No cóż, moi kochani, dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę, komentarz i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Piąteczka!